Da-da-da-dam. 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 Oni już zaczęli w ogóle. Minecraft. Co to jest? Simon! Co ci się stało? Simon! Simon! Co ci się stało, Simon? Ja ci mówię. Sim Simon się ro- y, chyba zrobił siłę. To, co codziennie robi. O, już kogoś zabili. Sus. A, Simona zabili. Simon biedacek. Gdzie ona ma te miejsce? Aha. Mało osób zna, ale dobra. Ciekawe, co on tutaj jest. Jest impostorem na sto procent. Wiedziałem. Wiedziałem. Impostor, impostor i sas. Ram pam pam param pam pam. Tarara. Ram jam. O nie. Ten dostał laga. Kosmar. Aha, już leży. Już leży. Już leży. Jak Janusz Pospolity. Jakie on ma lagi. Koszmarne lagi ma. To oni to mają normalne. Ten to ma normalne, ale on to miał lagi koszmarne. Dzień dobry, czy dostaniesz pana lag? lag? O Jezu, ile ich tutaj jest, Matko Święta. Jeden pływa, jeden tańczy, jak to Freddy Fazbear. Spa. To będzie S, S gra, easy gra. One, two, buckle my two, three, four, buckle my. A ten, ten, ten. Ubiera się, ubiera się, po prostu się ubiera. Jakie lagi, człowieku. U niego. Oni to normalnie F P S-y mają milion, on. Ja nie chcę, żeby on był kolejny raz impostorem, to by się ciągle, ciągle lagował. Dzień dobry, mój przyjacielu.
Mecha Godzilla. Mecha Godzilla. Du, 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 du. Tuta, tu, tuta, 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 tuta. O Jezus Maria. Boże kochany. O, książeczka zro... Tak. Tam było dwóch, a tam jest trzech. To co... N. Jestem niewinny. Znowu ktoś mi przed nosem zamknął drzwi. Yy, pff, tam nie wiem, co się tam działo. Nie chcę wiedzieć. Otwierajcie mi drzwi. Ludzie, otwierajcie mi drzwi. Jak możecie, bo tam już był impostor. Jak Szeryf. Tylko nie wiem, dlaczego pokazuję tą broń, ale jak chce, to ma. Po prostu. Jak chce, to ma. Po polsku tak się mówi. Jak chce, to ma. W ogóle prawie mnie ktoś ude- uderzył. Ktoś, ktoś mnie prawie killnął. Jak ktoś się bawi kotkę i mis myszkę. Przecież to jest muzyka morder, moder, mordera. X D. Nie, nie pytam się. Boże, kogoś w końcu zabił. A ma szósty level. Magia. Magia. Magia, Boże święte, mama mia, super mia. Ale w ogóle chciałam przed chwilą, chciałem, yy, bo tutaj jest ten, takie coś, ja już rękę podnios, chciałam podnieść, żeby to złapać. A przecież to komputer i to nieprawdziwe życie. Mm, inno, please. E, N. On jest szeryfem, wow. Ale nie pokazuj znowu broni, bo ciągle pokazuje broń. Jak to codziennie. Dobra, myślałam, że już tam mordercy będą. Tak blisko siebie byli. Tak blisko, że już myślałam, że kill. Ale każdy z nubków ciągle nie pokazuje. I się boi.
Nie wiem, gdzie jest sery. Wiem, kto, kto jest seryfem, ale nie... Nie wiem, gdzie jest. Ja już... Kto to był? Ja się pytam. Po rosyjsku już mówię. Dobrze, nie pokazuję broni. Kto tam zabił wszystkich? No. Skanowanie. Skanowanie zabija. Uważajcie na siebie. Skanowanie zabija. Mówię prawdę. Skanowanie naprawdę zabija. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda tak usiąść. Kurczę, no nie. Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie. Nie wiem, jakieś grube miejsce muszę znaleźć. No na tak na środku to na pewno nie. Dobra, nigdzie nie ma grubego miejsca. Nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ja wierzę Creeperowi i seryfko, seryfowi. Tylko nie wierzę osoby, które nie widziałem. O, teleport. Seryf wziął teleporta. Ojoj. Współczuję mu. To nie był dobrym pomysłem, żeby zrobić ten teleport. Właśnie o to mi chodzi. Widzicie, jakie tutaj są morderstwa? Jezu. No co, co tu się dzieje? Chyba ktoś ma, y, chyba ktoś ma y, tego, no jak to powiedzieć. Tak, ktoś ma ha, chyba haki. Bo chłopie, chyba ktoś ma haki i hakuje. Jak tyle razy trafił. Albo to mógł być bombox, albo to mógł być bombox zabijania. No nie wiem, kto jest tutaj żyje. Ale nie chcę wiedzieć, bo może ktoś tutaj latać i mnie zabić. Nie chcę o tym wiedzieć. Ale na pewno nikt mnie nie trafi. No, nikt mnie nie zabije na sto procent. To jest fabryka tych. Yy, no. Fabryka. Nóż.
Aha, aha. Nie, nie wiedziałam, ale mógł, może. Ale nie wiem, dlaczego tak dużo ktoś został killi, czy to po prostu ktoś ma bombox, albo ktoś, albo ktoś ma haki. Trudne sprawy. Po prostu całe trudne sprawy. Ciekawe, co wygra. Bank, czy tamten ich, takie, te ich miejsce. Proszę nie. Pro, proszę nie. Nie. O, szeryf. Ja, jakby... Dobra, ja myślałam przed chwilą, że on jest morderem. Ale on jest szeryfem. Już widziałem. Już rzucił się na mnie. Cwaniacek. Nienormalny. Się tak myślę, kto tu jest kurde mordercą. Dobra, myślałam, że to będzie szybka gra, ale nie. Nie, to nie będzie szybka gra. To będzie wolna gra. Kurde. Jak to, co? Kurde, zabij. Kurde.